Wyobraź sobie kobietę młodą na przykład, tak, która załamana przychodzi do ciebie i mówi, że ona tak naprawdę oddaje stolet przez pochwę. Młoda kobieta w wieku rozrodczym, aktywna seksualnie, z taką tragedią.
I rozumiem, że mamy te dwa kanały, kanał pochwowy i kanał odbytniczy i one w którymś momencie mają dziurę.
I to się ze sobą łączy. Tak, łączy się ze sobą.
One łączyć się nie powinny, rozumiem. W naturalnej budowie anatomicznej się nie łączą, tylko w momencie patologii pojawiła się jakaś dziura, gdzie przechodzi.
Nie, nie, nie. Mogą się połączenie jednego z drugim, tak?
Dwa różne środowiska.
I jest właśnie, tak jak wspomniałeś, jest to bardzo kłopotliwe.
Tym razem dla wszystkich kobiet, ale nie tylko, bo jak się pojawia ciąża, to oczywiście mężczyzna też jest zaangażowany od samego początku. Jakub Krystian, pan doktor, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Proktologia w ciąży, trochę zapomniana. Ginekologia to jedno, jakaś wirusologia, żeby sprawdzić, czy organizm ok. No to lekarz rodzinny pomaga, czy też internista. A proktologa odkładamy, albo zapominamy, albo nie stosujemy.
Niestety tak. Obserwuję taki niepokojący trend wśród ciężarnych pacjentek, w ogóle wśród pacjentek, które miały jakąkolwiek przeszłość, bym powiedział, położniczą, braku opieki, jeżeli chodzi o proktologa. W mojej osobistej ocenie, w takiej ocenie, bym powiedział, zawodowej, każda pacjentka winna w trakcie ciąży, planowania ciąży, w trakcie ciąży, przed porodem i również po nim, winna być skonsultowana nie tylko oczywiście przez ginekologa, ale również przez proktologa i fizjoterapeutę uroginekologicznego. To są szalenie ważne kwestie z uwagi na to, że wszystkie kobiety przygotowują się do samego porodu pod względem stricte ginekologicznym, wybierają metodę, w jaki ten poród ma być przeprowadzony, czy ma być to cięcie cesarskie, czy ma być to siłami natury, natomiast zapominają niestety o czasami przykrych konsekwencjach, które są związane z samym tym aktem porodu. Mowa tutaj przede wszystkim o zaostrzeniu choroby hemoroidalnej, wypadanie nawet odbytu może być taka opcja, może być uszkodzenie aparatu zwieraczowego, może być szczelina odbytu i pogorszenie tak jakby wyglądu i jakości tamtej okolicy, tak? Więc dopiero później, gdy pacjentka jednak zaczyna odczuwać coraz większy dyskomfort, pojawiają się niepokojące dla niej objawy, wtedy tak naprawdę zgłasza się nawet nie do fizjoterapeuty, tylko do proktologa ze swoimi problemami. W mojej ocenie odpowiednie przygotowanie pacjentki, odpowiednie ćwiczenia, tutaj ze strony fizjoterapeutycznej, ale też dokładnie nie będę się wypowiadał, bo nie jestem specjalistą w tej kwestii, są w stanie działać tak protekcyjnie, czyli ochronnie na aparat zwieraczowy u pacjentki, tak że poród może przejść, oczywiście, jeżeli nie ma żadnych innych komplikacji i żadnych problemów w trakcie samego porodu, może przejść bardzo łagodnie dla pacjentki pod względem takim proktologicznym, że jednak te konsekwencje nie będą aż tak bardzo, bym powiedział, widoczne, odczuwalne przez pacjentkę w przyszłości, bo wiadomo, że ta pacjentka również na dalszą część swojego życia musi mieć jakąkolwiek satysfakcję z własnego ciała, satysfakcję seksualną i przede wszystkim z normalnego funkcjonowania. Dlatego uważam, że to jest klucz u pacjentek do jakiegokolwiek normalnego życia i zapobieżenia powikłaniom.
Aha. Wizyta profilaktyczna, zanim to wszystko się rozpocznie, albo w pierwszym trymestrze ciąży, żeby już wychwycić pewne dolegliwości?
Tak, oczywiście. Tak, zdecydowanie tak.
Do stomatologa chodzą, bo się okazuje, że zęby powinny być wyleczone przed ciążą.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, na przykład przychodzą pacjentki w zaawansowanej ciąży, które mają zaostrzenie choroby hemoroidalnej, a wiemy, w ciąży nie można niektórych leków stosować, nie można niektórych procedur wykonywać, więc czyni to zdecydowanie bardziej trudniejszym, tak, do prowadzenia takiej pacjentki. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą to jest to, żeby uświadomić sobie, że tych zaparć w ciąży być nie powinno, nie może, tak? Jest to stan, który jest permanentnie zwiększonego ciśnienia w obrębie dróg rodnych, w obrębie kanału odbytu miednicy mniejszej, więc u takich pacjentek szalenie ważną rzeczą jest zwalczanie zaparć przede wszystkim, tak? W przypadku, jeżeli wystąpią jakiekolwiek nieprzyjemne objawy typu zaostrzenie właśnie choroby hemoroidalnej, wówczas należy też udać się do lekarza, żeby wdrożyć odpowiednie bezpieczne leczenie, bo te leki, które są OTC wydawane w aptekach, nie zawsze są bezpieczne dla pacjentek. No i co najważniejsze, to pacjentki nie zdają sobie sprawy i nie są, znaczy nie zdają sobie sprawy, nie są uświadamiane odnośnie jednej bardzo ważnej kwestii. Obserwuję tak niepokojący wzrost wśród pacjentek objawów związanych z przekrwieniem miednicy mniejszej, z żylakami przymaci czy z żylakami miednicy mniejszej, co przekłada się na objawy proktologiczne, których tak naprawdę przyczyną nie są zaburzenia proktologiczne, tylko zwiększone bierne przekrwienie w tamtej okolicy. I to przekłada się na objawy ginekologiczne, takie jak na przykład, nie wiem, bolesne współżycia, zaburzenia krwawienia miesięcznego, żylaki nawet w obrębie samego sromu, na zaburzenia urologiczne, ale też proktologiczne, typu oporne na leczenie guzki krwawnicze, nawracające szczeliny odbytu, zaburzenia takie aparatu więzadłowego i to wszystko tak naprawdę ma związek z tym przekrwieniem biernym.
Aha.
Tak? Więc tutaj szalenie ważna też taka konsultacja chirurga naczyniowego, taka konsultacja flebologiczna, żeby taką diagnostykę pogłębić i wykluczyć tego typu kłopot.
Takie porody, które nie idą książkowo albo są dosyć trudne, one potem kończą się poważnymi dolegliwościami proktologicznymi.
Tak. Mogą.
To w uproszczeniu popękane odbyty, pęknięte tamte okolice.
Znaczy mówi się o pęknięciu krocza, tak?
Okej.
Może występować pęknięcie krocza, natomiast dokładnie to tutaj na pewno ginekolodzy powiedzą. Natomiast największą Największy smutek wzbudza tak naprawdę pęknięcie krocza czwartego stopnia, tak? Czyli całkowite zerwanie aparatu zwieraczowego, łącznie z przerwaniem ciągłości pochwy, przegrody odbytniczo-pochwowej. Jest to bardzo problematyczne, ponieważ no, taka pacjentka winna być nie dość, że operowana ostro dyżurowo, żeby odtworzyć plastycznie wszystko, tak, tamtą okolicę, zeszyć zwieracze, to jeszcze niestety, ale u takiej pacjentki winna być wyłoniona stomia, ponieważ tak naprawdę nie ma żadnego czucia, tak? Nie ma żadnej funkcji, jeżeli chodzi o pracę zwieraczy, więc no, logiczne jest to, żeby to się wygoiło i żeby w jakikolwiek sposób pacjentka mogła funkcjonować. No niestety kończy się to stomią.
Aha. Ale to powiedz, jeżeli pacjentka będzie u tego proktologa i będzie dobrze prowadzona, to jest w stanie tego uniknąć, czy niestety zły los tak chce i to nie zawsze jest gwarancja?
Istnieje duża doza prawdopodobieństwa, że te powikłania, jeżeli nawet wystąpią, będą mniej dotkliwe dla pacjentki.
Bo rozumiem, że proktolog, jeżeli widzi pewne patologie wokół tego obrębu, a już jest ta ciąża, już ją mamy, to jest w stanie także zalecić cesarskie cięcie, aby tego uniknąć wówczas?
Są owszem, jest duża grupa pacjentek, która kierowana jest przez ginekologów do proktologa celem określenia, czy są przeciwwskazania do cięcia cesarskiego, czy też wskazania do cięcia cesarskiego. To wszystko zależy od tego, co się wybada u takiej pacjentki, jak to wszystko wygląda, tak?
Czy dobry ginekolog powinien zwrócić na to uwagę? Bo teraz tak, jeżeli ten ginekolog jest jednak podstawowym lekarzem w trakcie prowadzenia ciąży i potem przyjścia na świat tego dziecka, no to środowisko i społeczeństwo jest przygotowane, że musi iść do ginekologa, no i chodzi. No ale pytanie, oczywiście nie zobaczyło naszej rozmowy, bo mam nadzieję, że pod wpływem naszej rozmowy pójdzie także do proktologa, do twoich kolegów, koleżanek i tak dalej. Ale czy taki ginekolog odpowiedzialny, czy on dzisiaj ma tę wiedzę, aby powiedzieć, słuchaj, idź jeszcze tutaj, to będzie jedna konsultacja, a da nam to spokój działania. Jak wielka jest odpowiedzialność ginekologa w tym zakresie?
Zdecydowanie powinien wiedzieć, tak, o tym i powinien rekomendować coś takiego w mojej ocenie, żeby ta pacjentka była jeszcze zaopiekowana ze strony proktologicznej. Tak samo kolejną kwestią, którą niestety ginekolodzy zapominają, to jeżeli pacjentka ma kłykciny kończyste, tak, w obrębie sromu, w ogóle kwestie ginekologiczne, to pacjentka pierwszą rzeczą, jaką powinna zrobić, to zgłosić się do proktologa, bo często, gęsto jest tak, że kłykciny są zlokalizowane w obrębie samego kanału odbytu i tak jakby to jest główne źródło infekcji, skąd to wszystko wychodzi, stąd nawracają te kłykciny i nie da się ich usunąć całkowicie, więc tutaj świadomość ginekologów i pacjentek jest bardzo ważna.
Jeżeli tak się stało, że mamy ten czwarty stopień popękania i mówiłeś o tym, że ostry dyżur, wszystko tak jak być powinno, ta stomia jest wyprowadzona. Pacjentka kiedykolwiek wraca do normalnego działania?
Wszystko zależy od tego, jaka jest rekonstrukcja wykonana, tak? Czy udało się w ogóle ją wykonać. I tutaj bardzo ważna rzecz, kwestia też pewnych zabiegów z zakresu, w cudzysłowie, medycyny estetycznej, tak? Czyli tutaj działanie takimi jakby miomodulatorami, tak? Nie mówię tutaj o toksynie botulinowej, ale o substancjach, które mają na celu przebudowanie tego zwieracza, tak jakby zmuszenie go do aktywności, do odbudowy. To jest jedna kwestia, ale druga rzecz to przede wszystkim sukcesywna praca z fizjoterapeutą, tutaj biofeedback, przede wszystkim elektromiostymulację i tak dalej. I istnieje doza prawdopodobieństwa, że czynność tych zwieraczy może wrócić u pacjentek, ale jest ona ochroniona pod tym względem, że ma tą stomię wyłonioną, tak? Więc w razie, gdyby się nie udało, to niestety, ale ta stomia u takiej pacjentki musi zostać. Tu jest za dużo zmiennych, tak? Wszystko zależy od tego, jak to wszystko w badaniach się układa, jakie są wyniki, jaki jest efekt naszych działań, tak?
Ktoś może pomyśleć, zresztą to jest taka rozmowa często, która dla nas laików albo osoby, które mają jakąś tam wiedzę medyczną w związku z przeprowadzonymi rozmowami, taką synkretyczną, to cesarskie cięcie jest najlepszym rozwiązaniem.
Nie wypowiem się na ten temat, bo nie jestem...
Znaczy w Polsce tego nadużywamy, tak?
Nie.
Ja wiem, że nadużywamy i ginekolodzy pewnie po mojej wypowiedzi powiedzieliby, co on tam gada, pewnie tak nie jest. Ale kiedy ja jako facet teraz patrzę na to, że dziecko może albo być niedotlenione, bo coś pójdzie w porodzie nie tak, albo przed chwilą powiedziałeś, że może nam się to wszystko rozpaść w czasie porodu, no to kiedy będziemy wycinali, no to nie ma tego.
Mhm. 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 Znaczy, nie wypowiem się na ten temat, która metoda jest lepsza, która jest gorsza.
Okej?
Z punktu widzenia proktologicznego, zarówno w przypadku jednej, jak i drugiej kwestii, pacjentka winna by zostać przygotowana, tak, do tego. Wiadomo, że poród siłami natury jest zdecydowanie, wydaje mi się, bardziej obciążający przynajmniej dla aparatu zwieraczowego, dla tamtej okolicy kanału odbytu i tak dalej. Natomiast praca z pacjentką, uświadamianie jej o niebezpieczeństwach, o tym, jak powinna być przygotowana do tego wszystkiego jest szalenie ważne, bo zmniejsza to ryzyko powikłań. Natomiast nie wskażę ci, która metoda jest lepsza.
Okej. Będzie ginekolog, zapytamy.
Dokładnie.
<laughs> Stosunki seksualne w ciąży dodatkowo pewnie zwiększają ciśnienie w tym obrębie. Tak sobie to wyobrażam. Co na to proktolog?
Mhm. Ale mówimy o standardowych czy o analnych?
A powiedz o jednych i drugich.
Jeżeli chodzi o, znaczy tutaj to jest rekomendacja ginekologów, tak?
Jasne?
Powinna być, tak, przeprowadzona. Z tego, co jest mi wiadomo, jeżeli nie ma zagrożenia ciąży, ciąża rozwija się prawidłowo, nie ma żadnych przeciwwskazań ginekologicznych do tego, no to tak naprawdę stosunki, mówię o standardowych stosunkach seksualnych, na pewno nie są w jakikolwiek sposób przeciwwskazane. Jeżeli chodzi o kontakty analne, no to z punktu widzenia proktologicznego, no pacjentka winna być przygotowana do tego, przy czym musimy pamiętać o tym, że w przypadku niektórych ciąży, tak jak na przykład patologii łożyska i tak dalej, może być kłopot, tak, jeżeli chodzi o zarówno penetrację analną, jak i w ogóle o badanie pacjentek, tak, więc tutaj trzeba bardzo na to uważać, więc nic bez decyzji specjalistycznej, tak, tutaj, żeby nie popłynąć.
Aha. A propos kobiet i tej sfery ciążowej, ale też i nie.
Mhm.
Przetoki pomiędzy pochwą a odbytem to się też zdarza?
Też zdarza się przetoki odbytniczo-pochwowe, mogą być tak zwane rektocele, czyli uchyłek w tamtej okolicy. To jest Albo kwestia wrodzona, albo też kwestia nabyta w związku z samym porodem. I teraz pytanie, czy jest ona aktywna, czy nie, tak? Jest to dosyć problematyczne, tak? Z uwagi na to...
Ale żebyśmy to zrozumieli, rozumiem, że mamy te dwa kanały, kanał pochwowy i kanał odbytniczy i one w którymś momencie mają dziurę.
I to się ze sobą łączy. Tak. Łączy się ze sobą.
One łączyć się nie powinny, rozumiem. W naturalnej budowie anatomicznej się nie łączą, tylko w momencie patologii pojawiła się jakaś dziura, gdzie przechodzi.
Nie. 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 Mogą się połączenie jednego z drugim, tak?
Dwa różne środowiska.
I jest właśnie, tak jak wspomniałeś, jest to bardzo kłopotliwe z uwagi na to, że istnieje duże ryzyko nawracających infekcji dróg rodnych, układu moczowego i też związane z tym nawet sepsy, tak, u pacjentek, więc tutaj leczenie jest dosyć, bym powiedział, problematyczne, bo oprócz tak naprawdę odtworzenia, czyli plastyki, tak, tej przegrody, czasami istnieje również potrzeba wyłonienia stomii u takiej pacjentki, żeby była możliwość zgojenia się tej okolicy, no bo wiadomo, szwy, wiadomo, odtworzenie tej ciągłości to też musi się w jakikolwiek sposób wygoić, więc to są bardzo trudne decyzje, bardzo wstydliwe, bardzo problematyczne dla pacjentów, tak? No bo wyobraź sobie kobietę młodą na przykład, tak, która załamana przychodzi do ciebie i mówi, że ona tak naprawdę oddaje stolet przez pochwę. Młoda kobieta w wieku rozrodczym, aktywna seksualnie, z taką tragedią, tak? Więc no, to są naprawdę bardzo, bardzo poważne rzeczy.
Jeżeli ktoś ma taki problem teraz i nas słucha, to ginekolog czy proktolog, czy nie ma znaczenia?
Dokładnie. Ale w sensie...
No jeżeli mamy pacjentki czy też internautki, które obserwują teraz i mają taki problem, który opisałeś a propos tego wydalania nie tak jak trzeba.
Jeden i drugi.
Jeden i drugi jest w stanie decydować, tak?
Jeden i drugi. Znaczy zoperować raczej proktolog.
Okej.
Natomiast pacjentka winna być skonsultowana jeszcze dodatkowo ginekologicznie, bo jeżeli jest przetoka odbytniczo-pochwowa, no to w sumie dlaczego nie przetoka na przykład jelitowa? Jeszcze dodatkowo gdzieś tam z góry, więc tutaj trzeba zrobić pełną diagnostykę u takich pacjentek, żeby mieć pewność i obrać odpowiedni sposób postępowania, tak?
Jeżeli kobieta urodziła już to dziecko, jej się wydaje, że wszystko jest okej, to taka wtórna konsultacja proktologiczna. Pytanie jest takie, czy to odłoży się w czasie, że czasami ktoś powie, poród był okej, dziecko jest na świecie, cieszymy się, minął ten okres połogu.
Ma sens.
Nawet jeżeli teraz nic się nie dzieje, to na twoim miejscu zaleciłbyś, żeby sprawdzić i tak, czy coś się nie stało?
Po połogu tak, bo w trakcie połogu mogą dziać się różne rzeczy, bo wiadomo, kwestia hormonów, ciało wraca do siebie i tak dalej. Natomiast w późniejszym okresie jak najbardziej tak. Uważam, że to jest dobra opcja, zwłaszcza jeżeli poród był trudny, jeżeli masa urodzeniowa dziecka była wysoka, ciąża była w jakikolwiek sposób problematyczna, jak najbardziej pacjentka winna być skonsultowana, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, tak?
Konsultacje fizjoterapeutyczne, one są też bezpośrednie w tym zakresie, czy najpierw lekarz, który potem daje sugestie fizjoterapeucie, nad czym pracować? Bo teraz pytanie, jaka jest ta ścieżka dostępu?
Tutaj nie każdy proktolog i ginekolog są świadomi potrzeby, tak? Tego to też jest odrębna kwestia. Uważam, że może to się dziać w trakcie tego samego czasu. Przy czym jeżeli fizjoterapeuci na przykład, z którymi współpracuję, zawsze dzwonią do mnie i pytają, czy nie ma tam żadnej patologii proktologicznej, tak, typu, nie wiem, na przykład szczeliny albo jakiekolwiek przetoki, nie wiem, podśluzowej, przetoki okołoodbytniczej albo cokolwiek innego, co mogłoby stać na przeszkodzie w ich działaniu. No to tutaj współpraca jest bardzo ważna i może się to dziać w tym samym czasie, tak? Moje działanie plus działanie proktologiczne, działanie ginekologiczne, pacjentka jest zaopiekowana z każdej strony.
Dobra położna, która przychodzi do domu, rozwieje też jakieś wątpliwości? Czy tam świadomość jest niska?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dobra położna to rewelacja, tak?
Okej.
Tak samo jak dobra pielęgniarka, taka z prawdziwego zdarzenia. Jak kiedyś były pielęgniarki, to jest złoto.
Czy coś jeszcze w tym zakresie, o czym nie powiedzieliśmy? Dwóch facetów to trochę dziwnie. No, ty masz wiedzę, ja dopytuję, więc pytanie, na co nie zwróciłem uwagi.
Jeżeli chodzi o kwestię ciąży i proktologii, no to przede wszystkim najważniejsze to są te zaparcia, żeby unikać tych zaparć i nie wstydzić się, tak?
Ciąży i proktologii. Okej. Ale to wtedy serwujesz im jakieś specjalne herbatki, zioła, jak to wtedy?
Nie, no nie możesz też za bardzo.
No ciąża, tak, to stan ryzyka.
Jeżeli chodzi o kwestię, no to głównie tutaj jest spożycie większej ilości błonnika, są preparaty z błonnikiem, z babką do picia i tak dalej, takie, które są bezpieczne w ciąży. No i też działanie miejscowe, tak, w sensie różnego rodzaju, no, bez lokowania produktu są pewne bezpieczne w ciąży do stosowania preparaty, które dają ulgę pacjentkom, tak. No i wspomniane czasami przymoczki z cukru pudru, żeby zmniejszyć obrzęk tamtej okolicy, które działają zdecydowanie.
Znowu opóźniony refleks, bo wody ci nie zaproponowałem, więc bardzo proszę.
O, dziękuję.
Dbam o to, żeby lekarze byli nawodnieni, bo macie pewne zboczenia w tym zakresie i bardzo słusznie, bo zwracamy uwagę wtedy na to.
Tak, zgadzam się. Zgadzam się. Zgadzam się. Natomiast ważną rzeczą jest to, żeby pamiętać również o tym, że mogą być też żylaki przymacicz, mogą być żylaki miednicy mniejszej, zwiększone przekrwienie bierne, co przekłada się nie tylko na schorzenia ginekologiczne, ale proktologiczne, które nie są de facto punktem wyjścia, nie są zaburzenia proktologiczne, tylko właśnie zaburzenia tej krwi.
Szczegóły w rozmowie z lekarzem już w gabinecie. Myślę, że temat jest naświetlony wystarczająco. Bardzo dziękuję za wizytę w programie.
Bardzo dziękuję również.
Na Instagramie można doktora też znaleźć.
Estetyczny proktolog.
Zachęcamy, jeżeli ktoś ma jeszcze chęć rozszerzenia tego tematu albo bardziej intymnie popisać, no to pan doktor czasami odpisuje. Nawet często słyszę.
Nawet nie czasem, tylko zawsze.
O i właśnie, to jest dobra deklaracja. Bardzo dziękuję za wizytę w programie.
Również dziękuję.
YouTube, Patronite, tam można nas szukać i wspierać. Bardzo dziękujemy. Zachęcamy także do tego, aby obserwować kolejne odcinki. Łapka w górę, tak się mówi językiem młodzieżowym, więc się staram. Tam można kliknąć suba, tak aby wiedza autoryzowana medyczna szła w świat. Szarlatanom mówimy nie, ale wszystkim tematom medycznym autoryzowanym już i owszem. Zapraszam i zachęcam.